Panią Anitę Czerwińską, minister w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej. Panią minister Barbarę Sochę, Ministerstwa Rodziny, Polity- Pracy i Polityki Społecznej. Pana wicewojewodę Sylwestra Dąbrowskiego. Posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Zdzisława Sipierę. Panią Dorotę Bojem, przepraszam, Bojemską, przewodniczącą Rady Rodziny w Ministerstwie Polityki, Rodziny i Polityki Społecznej. Szanowni Państwo, otrzymaliśmy list okolicznościowy prezesa Rady Ministrów, pana Mateusza Morawieckiego. Pozwólcie Państwo, że odczytam jego treść. Szanowni Państwo, otwarcie żłobka to ważne wydarzenie dla mieszkańców całej gminy Raszyn. Jestem przekonany, że nowa placówka poprawi jakość życia lokalnej społeczności, ułatwi codzienną aktywność młodych rodziców, a najmłodszym zapewni najlepszą profesjonalną opiekę. Wszystkim Państwu zgromadzonym na uroczystości otwarcia żłobka numer jeden Baśniowa Kraina przekazuję gratulacje i serdeczne pozdrowienia. Wysiłek i zaangażowanie władz gminy zostały uwieńczone sukcesem. Powstanie tej nowoczesnej placówki w zabytkowym otoczeniu to najlepszy dowód Państwa aktywności i skutecznego działania. Wiem, że na dzieci czeka miejsce bardzo przyjazne i dostosowane do ich wyjątkowych potrzeb. Z pewnością grupa ponad stu najmłodszych mieszkańców gminy będzie tu spędzać czas pożytecznie pod najlepszą opieką, a ich najbliżsi będą spokojni o bezpieczeństwo swoich pociech. Sprawdzone, niezawodne i nieodległe od miejsca zamieszkania, przyjazne instytucje opieki nad najmłodszymi to znaczące ułatwienie dla rodziców podejmujących decyzję o powrocie na rynek pracy. Rząd w swojej polityce prorodzinnej konsekwentnie stara się tworzyć rozwiązania ułatwiające ten krok. W całym kraju przybywa miejsc, dzięki którym rodzice mogą łączyć wychowywanie dzieci z aktywnością zawodową. Szanowni Państwo, wiemy dobrze, iż wiek do lat trzech w pedagogice zwany złotym wiekiem wychowania uważany jest za najważniejszy okres w życiu człowieka.
To wówczas maluch najwięcej się uczy, poznaje, doświadcza. Jestem przekonany, że dzięki wyjątkowej kadrze Państwa placówki najmłodsi w przyjaznej atmosferze będą odkrywali świat, uczyli się życzliwości i umiejętności współdziałania z innymi. Życzę Państwu wielu sukcesów. Wierzę, że czas spędzony w żłobku będzie przygodą pełną radości, uśmiechu i nowych przeżyć. Serdecznymi pozdrowieniami Mateusz Morawiecki.
Gmina Raszyn w dniu dzisiejszym przeżywa znaczące wydarzenie. Wydarzenie, którym jest oddanie pierwszego publicznego żłobka do użytkowania dla swoich mieszkańców. Jest to niezmiernie ważny element, bardzo brakujący do tej pory i bardzo oczekiwany przez szczególnie nasze najmłodsze, młode rodziny, tak chętnie zresztą osiedlające się na terenie gminy Raszyn. Dzięki tej placówce mamy praktycznie rzecz biorąc zaspokojone potrzeby w całym cyklu edukacyjnym, opiekuńczym, wychowawczym dla naszych najmłodszych mieszkańców. Jest to bardzo ważne w obecnej dobie, kiedy młodzi rodzice są przed dużym wyzwaniem, jakim jest odpowiednie funkcjonowanie we współczesnym świecie, gdzie zazwyczaj obydwoje muszą pracować, zresztą chcą przeważnie pracować po to, żeby rozwijać się, być dobrym obywatelem i jednocześnie jak najwięcej dawać z siebie. W tym przypadku dość ważne jest, żeby nie cierpiała na tym rodzina i żeby wychowanie dzieci, które powinno być dla niej podstawowym zadaniem, przebiegało w sposób należyty, w sposób, który daje gwarancję dobrego wychowania, dobrej opieki, dobrej edukacji. I to przedszkole jest takim ważnym elementem, który uzupełnia nasze dotychczasowe placówki oświatowe. Mamy tutaj na sali sześciu dyrektorów przedszkoli raszyńskich, którzy będą przejmować te, tych młodych absolwentów tej placówki do siebie, jak również mamy tutaj dyrektorów trzech placówek oświatowych, szkół, którzy z kolei będą przejmować w tym procesie edukacyjnym, wychowawczym te, te dzieci już do swoich placówek, z których już będą wychodzili młodzi nasi obywatele.
W Raszynie robi ogromne wrażenie. Jest bardzo profesjonalnie wykonane, także ja chciałam zacząć od gratulacji dla wszystkich, którzy Przyczynili się do powstania tego miejsca, panie wójcie, pani dyrektor, państwo samorządowcy, wszyscy szanowni państwo. To wielkie dzieło. Tutaj już pan wójt wyjaśnił, podał te imponujące, można powiedzieć, powierzchnie, ale rzeczywiście, kiedy zwiedzaliśmy, no, trzeba przyznać, że jest to z najwyższym kunsztem architektonicznym, ale także tym budowlanym. No i to gwarantuje na pewno bezpieczeństwo tym najważniejszym dla nas, czyli tym maluchom, kochanym naszym dzieciaczkom. Też otoczenie jest niezwykłe. Myślę, że to, o czym pan premier napisał w liście, będzie zapewnione. Tego życzę przede wszystkim dzieciom, ale także rodzicom, którzy na pewno, jestem przekonana, że będą mieli taką gwarancję bezpieczeństwa, że będą mogli sobie wybrać właśnie o co w tym chodzi. Kiedy my proponujemy, żeby samorządy podejmowały właśnie budowy żłobków, budowę żłobków, chodzi nam o to, żeby zapełnić wszystkie te białe plamy, żeby choćby jeden żłobek był prowadzony przez gminę. I tutaj można powiedzieć, że Raszyn jest wzorowy pod tym względem. Przyczynił się właśnie do zapełniania tych białych plam. W ostatnich siedmiu latach potrojono, dzięki naszym programom, dofinansowaniu, potrojono tę, tę liczbę miejsc żłobkowych. Zachęcamy samorządy i tutaj, tak jak mówię, Raszyn jest takim wzorowym przykładem, że podjął się tego wyzwania i tego zadania. Wszystkim Państwu, Pani Dyrektor, wszystkim wychowawcom, opiekunom, pracownikom, no ale przede wszystkim dzieciom i rodzicom życzę, żeby to miejsce było najlepszym miejscem opieki dla dzieci z Raszyna. Bardzo dziękuję.
Mądre słowa, bo faktycznie ten program, który miałem zaszczyt właśnie z panem wojewodą Dąbrowskim w poprzedniej kadencji jako wojewoda mazowiecki początkować na Mazowszu, najpierw był takim programem, który bardzo mocno wszedł w strukturę prywatnych osób. Po prostu bardzo wiele osób chciało te żłobki po prostu zakładać. Nawet były takie wnioski, gdzie okazywało się, że wniosek był, ale nie było tego miejsca, gdzie ten żłobek miał być. Także takie było duże zainteresowanie. Ja jestem zwolennikiem jednak tego, żeby takie przedsięwzięcia, jak robi Rada Gminy Raszyn, jak robi pan wójt, była właśnie tak wykonywana. Proszę Państwa, dlaczego tak to jest? Dlatego, że właśnie samorządowcy, radni ze swoimi władzami, czy to wójtem, burmistrzem, prezydentem, muszą mieć pewną wizję i pewną taką przyszłość projektować. Bez tego każdy, jak to mówią, potrafi wydać pieniądze, tak? To jest prosta rzecz. Dostaje, rząd daje, tak dalej, można wydać. Ale mądrze wydać, a to już nie jest tak prosto. I dlatego uwierzcie Państwo, jak z panem wójtem rozmawiamy, a wiele razy rozmawiamy i wiem, jakie ma wizję, To to jest przemyślana rzecz. To po prostu jest wszystko w jakimś ułożeniu. Oczywiście pan wójt musi pójść do pana przewodniczącego, do radnych, uzyskać pewną zgodę, na tym to polega. Ale właśnie takie dzieło, jak dzisiaj oglądamy, jest imponujące, bo to jest właśnie wymiar tego, jak powiedział wójt, że dał kawałek serca. Proszę Państwa, pracuję od wielu lat z samorządowcami, sam byłem wiele lat samorządowcem. Bez tego właśnie ducha, bez tej chęci, bez tego serca, to powstaje coś takiego, co jest tylko murem. A jak właśnie jest z tym sercem, to powstaje piękne dzieło, szczególnie, że to jest dzieło dla państwa, dla tych, którzy mają największe swoje skarby, czyli dla, dla naszych dzieci. I to jest nasze wyzwanie. Dlatego właśnie rząd nasz postawił od samego początku na rodzinę, na dzieci, na właśnie to, co jest absolutnym fundamentem. No bo gdzie będziemy za czterdzieści lat, jak się nie będziemy rozwijać, tak? No to jest oczywista, oczywista rzecz.
W końcu do porozumienia i wspólnie mogliśmy zrobić. Bardzo dziękuję.
Uprzejmie zapraszam kierownika budowy, pana Lesława Kobylskiego.
Panie Leszku, bardzo dziękuję. No i życzę na dalszą owocną współpracę.
Na pewno będę chciała współpracować z placówkami oświatowymi, bo z przedszkolami, potem ze szkołami, z paniami dyrektorkami. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę taką placówką kierować. Jestem dumna, ale także wiem, że to ogromna odpowiedzialność i obiecuję Państwu, rodzicom, że poczynię wszelkie kroki razem ze swoim personelem, aby dzieci czuły się tu najważniejsze, a szczególnie bezpieczne.
Niemy? I już. Brawo.
Dobry Ojcze, prosimy o wszelkie potrzebne łaski dla pracowników tego miejsca. Niech Twoje błogosławieństwo i opieka Matki Bożej stale im towarzyszy. Ciebie prosimy. Dobry Ojcze, prosimy o Twoje błogosławieństwo dla całej rodziny ludzkiej, aby wszyscy ludzie żyli w pokoju i przyjaźni z Tobą i z bliźnimi. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, Stwórco Wszechświata, Ty przez swojego Syna powołałeś wszystko do istnienia, a Jego ustanowiłeś trwałym fundamentem Twojego Królestwa. Spraw prosimy, abyśmy umocnieni darem Twojej odwiecznej mądrości mogli prowadzić to dzieło, wokół którego się dzisiaj gromadzimy, dla naszego pożytku i ku chwale Twojego imienia. Przez Chrystusa Pana naszego. Niech Was wszystkich błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.
No nie.